Krystian, pomóż mi.
Jestem Krystian Jucha.
A ja Arek Wilk.
Gra nam idzie dobrze.
Mecze niektóre wygrywamy, przegrywamy.
Kamerę rozwalicie i będzie.
Trenujemy po to, żeby zająć dobre miejsca.
I ja już trenuję trzy lata.
Ja, ja rok już trenuję.
Raz.
Chcielibyśmy zostać dobrymi bramkarzami.
Ja, ja, ja wychodzę, bo...
Yy,
Będę wieszać dmuchane bandy.
żeby na trening, żeby, żeby jak, jakby się ktoś wy, wywrócił, no to żeby tam, żeby się mu nic nie stało.
My jesteśmy firmą re reklamową, która produkuje balony reklamowe. I właśnie w tamtym roku zrobiliśmy atesty na bandy pneumatyczne na żużel. Atesty były robione w Warszawie w Państwowym Instytucie Motoryzacji. Przeszły testy pomyślnie i właśnie teraz mamy realizację tego projektu.
Zdrowia? No to życzę ci zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Czekaj, zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Ile tego, Marian, chciałeś?
Na tym obiekcie ma być y, y, łącznie sześćdziesiąt band, w tym cztery rezerwowe. Weź do, dosuń, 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 dosuń. Na krawędzi deski. Zamontowanych będzie sześć wentylatorów i to w zupełności wystarczy, żeby te bandy nadmuchać w ciągu piętnastu do dziesięciu minut. Na prostych nie są potrzebne, tylko właśnie na wirażach, gdzie naj-, największe są prędkości i, i często wyrzuca zawodników siła odśrodkowa na zewnątrz.
Po starcie pierwszy łuk ciasno było i szczepiliśmy się z Grzegorzem Szyszką i w płot żeśmy wjechali, motoru się nie dało opanować i na szczęście to nic poważnego się nie stało. Mój motor praktycznie cały był, tylko Grześka motor trochę pogiął, bo to pierwszy motor uderzył w bandę, później myśmy uderzyli, a bandę trochę żeśmy uszkodzili, słupki żeśmy powyłamywali. Może jakby była dmuchana banda, może by coś lepiej było. Lżej, a tak to ciężko.
Ta banda ma, ma pochłaniać energię uderzenia. Ona ma prawo się rozerwać, ale właśnie zawodnikowi nie ma prawa nic się stać. W trakcie treningów one będą przysłonięte właśnie takimi płachtami ochronnymi, żeby ewentualnie jak się pojawią sponsorzy, reklamy, które będą zawieszone, żeby nie były ubrudzone podczas zwykłego treningu, a po prostu żeby ładnie wyglądały w telewizji i, i podczas właśnie biegów takich zawodniczych już.
Teraz jak dmuchane tutaj bandy w krosie będą, to wszyscy żużlowcy będą mogli się czuć bezpiecznie i będzie, powinno być dobrze bardzo.